Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w filmie na temat wycofanych perfum. Będą to konkretniej perfumy wycofane, których wycofania no, nie rozumiem albo no, ciężko mi, ciężko mi to wycofanie zrozumieć, bo są też takie perfumy, które jak najbardziej, które, których wycofanie rozumiem, mimo że były dobre. Podam wam przykłady, powiem, o co chodzi za chwilę, ale najpierw chciałbym was jeszcze zaprosić na mojego Patronite'a. Jest to serwis, który możecie wspomóc mnie finansowo w zamian za jakieś tam benefity. W opisie znajdziecie link tam na dole, jak sobie klikniecie i jak wejdziecie w link, to wszystkie szczegóły tam, tam będą. No. Poza tym w opisie jeszcze jest mail do kontaktu ze mną. Gdybyście mieli jakąś sprawę, której nie chcecie poruszać, poruszać w komentarzach, to zawsze możecie do mnie napisać. No, zacznijmy już chyba bez zbędnego przedłużania. Jeśli chodzi o temat filmu, no to wiadomo, no, często perfumy są wycofywane dlatego, że nie ma z nich zysku, co jest jak najbardziej zrozumiałe. Ale niektórych wycofań po prostu nie potrafię zrozumieć, bo miałem wrażenie, że te perfumy jakoś wpasowują się w klimat, albo wydawało mi się, że sprzedają się dobrze, albo nie wiem, mam jakieś myśli, że można by było zrobić coś z nimi inaczej. Nieważne, będę się starał wszystko tłumaczyć. Zacznę od miejsca dziesiątego, czyli do takich perfum, które wycofanie, których wycofanie jakoś tam rozumiem. Na miejscu pierwszym będą takie najbardziej niezrozumiałe dla mnie zapachy. No to im dalej, tym bardziej tego nie rozumiem, tego wycofania. Dobra, nieważne. Miejsce dziesiąte, Davidoff Zino. Niestety perfumy wycofane, a szkoda, wycofane po prawie czterdziestu latach, bo są to perfumy chyba z osiemdziesiątego szóstego roku. No także były na rynku trochę, trochę, trochę lat i strasznie ubolewam nad wycofaniem tych perfum, bo ja rozumiem, że takim perfumom ciężko jest istnieć na rynku, no, no bo często czuć, że są to perfumy nie dzisiejsze i niewiele osób chce nimi pachnieć, ale Zino, Zino miał coś w sobie. Zino wcale nie pachniał tak oldschoolowo, jak, jak można by sobie wyobrazić. Nie wiem, perfumy z osiemdziesiątego szóstego roku, wielu z was pewnie nawet, wielu z was, nie wiem czy wielu z was, ale na pewno jakaś część nawet nie, nie pomyślała o spróbowaniu ich, no to, bo, no bo pomyśleli, że będzie pachnieć, nie wiem, dziadem czy coś, tak jak ja myślałem na początku, ale spróbowałem tego Zino i kurczę, to wydaje mi się jest naprawdę ponadczasowe pachnidło, bardzo ciepłe, drzewne, paczulowe i wcale nie pachnie oldschoolowo, wcale nie pachnie dziadkowo i kurczę, uważam, że póki można je dostać w dobrej cenie, to kupcie je, po prostu je kupcie, bo potem będziecie żałować, jak, jak je wycofają kompletnie i będzie problem z dostaniem ich. A też może dojrzejecie do tego zapachu, jak, jak to w moim przypadku było, bo jest to naprawdę, naprawdę kawał solidnego pachnidła. Miejsce dziewiąte wędruje do perfum marki Gucci, jest to Gucci Guilty Absolute. I kurczę, ja wiedziałem, że te perfumy będą wycofane, tylko no one się nie nadają do mainstreamu, no jest, są bardzo skórzane, wytrawne, brudne, ziemiste, dymne, drzewne, no taka nisza pełną gębą to jest i kurczę, Gucci mógł je, nie wiem, wy-, nie wiem, dać do jakiejś bardziej niszowej serii. Może Gucci ma w ogóle jakieś niszowe, takie bardziej ekskluzywne serie? Chyba, chyba nie bardzo w sumie. No nie wiem, ale albo mogli je wypuścić, no nie, nie, nie pod szyldem Gucci Guilty, żeby tylko zrobić kolejnego flankera, żeby niby jakoś się tam sprzedał, tylko jako jakieś oddzielne pachnidło, no. No nie wiem, no, wypromować je jako bardziej jakieś ekskluzywne perfumy, może takie ich butikowe perfumy, cokolwiek. Ale no w mainstreamie on niestety no, no nie mógł się sprzedać, nie miał jak, a szkoda, bo to naprawdę, naprawdę kawał solidnego pachnidła i póki jeszcze, jeszcze chyba można dostać na rynku butelki, więc polecam sprawdzić, jeśli nie znacie. Miejsce ósme, Sahara Noir od Toma Forda. No i kurczę, tu mam taki problem, że z tego co wiem, to te perfumy zostały wycofane dlatego, że nie opłacało się ich produkować, bo były chyba po prostu za drogie w produkcji, miały za dużo naturalnych składników i nie opłacała się ich sprzedaż. Kurczę, panie Tom Ford, było podnieść cenę. <laughs> Się, no nie wiem, myślę, że te perfumy mogłyby zrobić furorę nawet w tym, w tym ich private blend, tych, w tych kolekcjach naprawdę drogich, gdzie ceny sięgają dziesięć do piętnastu złotych za mililitr i wydaje mi się, że wtedy byłoby to zdecydowanie opłacalne dla nich, bo pozbywanie się tak genialnych perfum z portfolio to, to według mnie duży, duży błąd. Perfumy wybitne, piękne, gęste kadzidło, cudo, po prostu cudo, uwielbiałem je bardzo. Miałem kiedyś swego czasu odlewkę, niestety jest już wypsikana, a kupno tych perfum w jakiejś w miarę znośnej cenie graniczy z cudem, a właściwie możliwe, że już jest niemożliwe. Więc y, ogromna, ogromna szkoda, że Sahary Noir już z nami nie ma. Miejsce siódme, Cartier Declaration d'Un Soir. No i też ogromna szkoda, bo są te perfumy genialne, je uwielbiam, bo bardzo lubię róże w perfumach, ale ciężko mi znaleźć jakieś różane perfumy, które chciałbym nosić, a to były właśnie takie perfumy. Ta róża była lekka, zwiewna, drzewna, taka raczej męska, przyprawowa. No właśnie ten taki temat takiej męskiej, bardziej kojarzą-, kojarzącej się męsko róży, no to jest coś, czego, czego mi brakuje trochę w perfumach. I powiem szczerze, że chyba nie znam, nie znam lepszych męskich, nazwijmy to, różanych perfum niż Declara- Declaration d'Un Soir. Także ogromna, ogromna szkoda. Niemniej rozumiem, że popyt na te perfumy mógł być nie największy, no bo no, nie każdy lubi róże, a podejrzewam, że większość mężczyzn nie chce pachnieć różą po prostu. Niestety, szkoda. <laughs> Ja chcę. Miejsce szóste. Bvlgari Men Black Orient. I wydaje mi się, że tutaj powodem wycofania było między innymi to, że ta, ten flakon był bardzo podobny do klasycznego Men i nie, róż, nie różnił się praktycznie niczym oprócz małego napisu Orient pod Men. Chyba, chyba tak to mniej więcej wyglądało.
No a poza tym był, był podobny do tego Men in Black, ale zdecydowanie gęstszy, bardziej orientalny, jak sama nazwa wskazuje. Mieliśmy tu takie nuty jak ud, mieliśmy róże i nadal był taki fajny, musujący, em, taki korzenny jak klasyczny Men in Black, ale był zdecydowanie cięższy, zdecydowanie bardziej taki ekstraktywny, <laughs> nie wiem. No, robił, robił, robił ogromne wrażenie i naprawdę szkoda, że, no, że, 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 że się nie sprzedawał, podejrzewam. Miejsce piąte, Lalique Hommage à l'Homme Voyageur. Tak. Świetne pachnidło. E, według mnie pa- pasowało bardzo do portfolio marki Lalique. Bardzo wyróżniające się, bardzo charakterne, wyjątkowe pachnidło. E, takie chłodne, paczulowe, bardzo wytrawne, drzewne, męskie pachnidło. No i, i, i to właściwie tyle. Nie będę tutaj robił recenzji, bo nie o to chodzi, ale kurczę, dlaczego? Dlaczego? Dlaczego go wycofali? Naprawdę, naprawdę nie rozumiem, bo wydaje mi się, że no nie wiem, hype na ty, no może nie, że hype, ale no te perfumy są dosyć znane, przynajmniej w takim kręgu perfumowym i no, były naprawdę świetne i aż mnie dziw bierze, że je wycofali i dziw mnie bierze, że prawdopodobnie się nie sprzedawały, bo no kurczę, no. Szkoda, szkoda, ogromna szkoda. Miejsce czwarte, One Million Privé od Paco Rabanne. No i tu mam, tu jestem zdziwiony, no bo kurczę, flakon się wyróżniał, widać było, że to jest co innego. E, wpasowywał się zapachem takiego klimatu, który mamy dzisiaj i wtedy, jaki był w mainstreamie, w męskich perfumach. Był ciepły, słodki, korzenny, otulający i przy okazji bardzo dobry jakościowo, naprawdę, naprawdę parametrowo też robił robotę i ciężko mi powiedzieć, co tu nie zagrało. Naprawdę nie wiem, dlaczego się nie sprzedawał. Nie wiem. Chyba że był jakiś inny powód wycofania go, chociaż wydaje mi się, że zazwyczaj tu chodzi niestety o pieniądze, więc no, no ogromna, ogromna szkoda i jeśli kiedyś będziecie mieli okazję je dorwać, to, a nie znacie, to przetestujcie obowiązkowo, bo nie jest on podobny do klasycznego One Milliona. Jak klasycznego One Milliona nie lubicie i nie wiem, jest dla was za słodki, zbyt ulepny, no to wersja Privé no jest po prostu ciekawsza i tyle. Lepsza, ciekawsza, fajniejsza. Kropka. Miejsce trzecie, czyli podium już. A*Men Pure Havane. I to jest dopiero coś, co mnie boli, bo odkąd chyba L'Oreal, prawda? Tak mi się wydaje, że L'Oreal przejął Muglera, no i zaczęło się wycofywanie linii A*Men, linii Pure. Został klasyczny A*Men, został chyba Pure Mold i, jak, i nie wiem, to chyba wszystko. Możliwe, że coś tam jeszcze jest, ale Pure Havane został wycofany i czego też nie rozumiem, bo zapach doskonale się wpasowywał w, w klimat taki obecnie, w obecne trendy, wydaje mi się. No i był po prostu mega przyjemny, bardzo taki wiśniowy, słodki tytoń, bardzo otulający, bardzo dobry parametrowo.
Nie rozumiem wycofania, w ogóle nie rozumiem wycofywania linii Pure. Kurde, no boli mnie to strasznie, bo uwielbiałem te, te perfumy, uwielbiam całą serię A*Men od Muglera, także no, no boli i ogromna, ogromna szkoda. Miejsce drugie, Calvin Klein Dark Obsession. Co tu się zadziało, to już dopiero nie wiem. Chociaż możliwe, że te perfumy trochę wyprzedziły swoje czasy, bo nie pamiętam, w którym roku wyszły, muszę aż sprawdzić, czekajcie. Okej, dwa tysiące trzynasty. No, wydaje mi się, że jakby te perfumy wyszły dzisiaj na rynek, mogłyby zrobić furorę. No niestety nie zrobiły, a szkoda, bo pachnidło jest po prostu jakieś genialne. To jest moje odkrycie w ogóle zeszłego roku. Jest ciepłe, zamszowe, takie bardzo, bardzo podobające się otoczeniu, bardzo wpasowujące się w obecne trendy, takie właśnie em, waniliowe, korzenne, właśnie takie skórzane, ale przy okazji nie popada to w takie tony drażniąco syntetyczne, jak to mamy, jak to widzimy dzisiaj w tym, w perfumiarstwie męskim. Dlatego wydaje mi się, że no jakby został wypuszczony dzisiaj, to mogłoby być lepiej. W dwa tysiące trzynastym podejrzewam, że no nie wiem, albo nie wiem, może był źle wypromowany, może nie był jakoś tak ogólnodostępny, nie mam pojęcia, co tu nie zagrało, ale ogromna, ogromna szkoda, bo pachnidło świetne, naprawdę świetne, mówię to bardzo szczerze, z całego serca. No nic, miejsce pierwsze. I nie wiem, czy to jest plotka, chociaż yy, sprawdzałem trochę źródeł, widziałem wiadomości i korespondencje wymieniane z, z przedstawicielami marki, którzy potwierdzali, że pachnidło to jest wycofane. A mianowicie Blue Electrique La Nuit de l'Homme. O co tu chodzi? To pachnidło wyszło chyba niecały rok temu. Yy, zbiera mega dobre recenzje. O co chodzi? Jeszcze nawet niedawno je recenzowałem <laughs> i jeszcze były, były dostępne. Dzisiaj już flakony są wyprzedane, bo ludzie przeczytali, że są wycofane. Też się nie dziwię, że są wyprzedane, no bo jest to naprawdę kawał dobrego pachnidła. I, i ja po prostu nie wierzę, że on się nie sprzedawał. Po prostu ciężko mi w to uwierzyć i jest to bardzo, bardzo dziwna decyzja działu sprzedażowego. No chociaż nie wiem, no oczywiście my, szarzy ludzie, nie znamy szczegółów, nie wiemy, co się tam dzieje w Yves Saint Laurent, ale jeśli nie jest to plotka, jeśli naprawdę zapach został wycofany, to jest to po prostu dla mnie najbardziej niezrozumiałe i dziwne i o co chodzi. No nic. To by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, jeśli znacie jakieś wycofane zapachy, które według was nie powinny być wycofane i nie rozumiecie, dlaczego zostały wycofane. Tyle ode mnie. Pa, pa.